Fiodor Dostojewski, Zbrodnia i kara, część 6, rozdział 3. Spieszył do Swidrygajłowa. Po co szedł do niego, sam nie wiedział. Człowiek ten zdawał się jednak mieć nad nim niejaką władzę. Od chwili, gdy sobie to uświadomił, nie mógł się uspokoić. A teraz po prostu nadszedł wreszcie czas, by się z nim zobaczyć. Po drodze dręczyło go właściwie tylko jedno pytanie. Czy Swidrygajłow był już u Porfirego? Sądził, a chyba nawet mógłby przysiąc, że nie, że się z nimi nie widział. Przemyślawszy wszystko raz jeszcze i przypomniawszy sobie przebieg wizyty Porfirego, doszedł ostatecznie do wniosku. Nie, nie mógł się jeszcze z nim widzieć. A jeśli się jeszcze nie widział, to czy Swidrygajłow złoży, czy też nie, wizytę Porfiremu? Na razie, tak przynajmniej mu się wydawało, chyba nie złoży. Dlaczego? Nie potrafiłby tego wyjaśnić. Zresztą, gdyby nawet umiał znaleźć jakieś wytłumaczenie, to nie bardzo chciałoby mu się zaprzątać tym teraz myśli. Czuł się tym wszystkim udręczony, a zarazem nie był usposobiony ku temu. Zadziwiające i przypuszczalnie nikt nie uwierzyłby, że prawie wcale nie zastanawiał się nad swoim doczesnym losem, a jeśli już myślał o najbliższej przyszłości, to jakby przelotnie. Trapiło go zupełnie coś innego, znacznie ważniejszego i mniej przyziemnego. Coś, co dotyczyło tylko jego samego i nikogo więcej. Coś najistotniejszego. I chociaż umysł jego tego ranka pracował znacznie sprawniej niż w ciągu minionych dni, czuł się bezgranicznie zmęczony psychicznie. Czy warto było więc jeszcze teraz, po tym wszystkim, co zaszło, podejmować jakieś starania, by przezwyciężyć wszelkie narastające nędzne przeszkody? Może i nie warto, dla przykładu, tak usilnie wymyślać jakieś tam intrygi, by odwieść Swidrygajłowa od wizyty u Porfirego. Po cóż w ogóle zajmować się jakimś tam Swidrygajłowem i tracić na niego czas? O, jakże wszystko to stało się dlań obmierzłe. A mimo to z wyraźnym pośpiechem szedł do Swidrygajłowa. Może oczekiwał, że właśnie od niego usłyszy coś nowego, dzięki czemu znajdzie właściwe wyjście. Tonący przecież nawet źdźbła się chwyta. Czyż to nie los? Czyż nie jakiś instynkt popycha ich ku sobie? Możliwe, że dzieje się to za sprawą zmęczenia i rozpaczy. Możliwe, że przydałby się raczej ktoś inny, a nie Swidrygajłow, który akurat znalazł się pod ręką. Może Sonia, może jednak miałby teraz pójść do Soni. Znów stać się powodem jej łez? Zresztą przerażała go decyzja Soni. Był to wyrok nieubłagalny, niepodważalny. Miał do wyboru dwie drogi, albo wskazaną przez nią, albo swoją. Chyba właśnie w tej chwili nie byłby w stanie się z nią zobaczyć. Nie, lepiej już przepytać Swidrygajłowa. Co on tam ma w zanadrzu na niego? Musiał przyznać w duchu, że właśnie on od dawna zdawał mu się jakby czymś z nim powiązany.
Jednakże cóż takiego może ich ze sobą łączyć? Przecież nawet waga popełnionych przez nich występków jest nieporównywalna. Przy czym jest to człowiek wręcz odstręczający, najwyraźniej niebywale rozpustny, niechybnie przebiegły i obłudny, a może nawet zły. Różne przecież o nim rzeczy opowiadają. Wprawdzie zajął się dziećmi Katarzyny Iwanowny, któż może jednak wiedzieć w jakim celu. To człowiek, który ciągle ma jakieś pomysły i plany. W ciągu wszystkich tych dni nieustannie nękała Raskolnikowa jeszcze jedna, straszliwie niepokojąca myśl, którą starał się odpędzić od siebie, a która wciąż powracała. Przyszło mu bowiem kiedyś do głowy. Swidrygajłow wciąż kręcił się koło niego i teraz też krąży. To człowiek, który zna jego tajemnicę, ale też mający kiedyś określone zamiary wobec Duni. A jeśli nadal je ma? Może być nawet pewnym, że tak. Jeśli więc teraz, znając jego sekret, a co za tym idzie, zyskawszy nad nim władzę, postara się wykorzystać to w swoich zabiegach o rękę Duni, ta dręcząca go również i we śnie myśl z taką wyrazistością doszła do jego świadomości właściwie dopiero teraz, gdy szedł do Swidrygajłowa. I tym samym wprawiła go w istną furię. Przede wszystkim dlatego, że zasadniczo zmieni się sytuacja, zwłaszcza jego. Będzie musiał niezwłocznie przyznać się do wszystkiego Dunieczce. Czyli innymi słowy, chcąc ją uchronić przed jakimś nieoględnym krokiem, przyjdzie mu wyznać jej, co zrobił. List. Dzisiaj rano Dunia otrzyma jakiś list. Czyżby od Łużyna? Wprawdzie tam pieczę sprawuje Razumichin, ale Razumichin również o niczym nie wie. Może więc należałoby wtajemniczyć we wszystko również Razumichina. Raskolnikow pomyślał o tym z niechęcią. W każdym razie ze Swidrygajłowem muszę porozmawiać i to możliwie jak najszybciej. Podjął w duchu kategoryczną decyzję. Chwała Bogu, ważne są nie tyle szczegóły, ale istota sprawy. Jeśli jednak Swidrygajłow zamierza knuć coś przeciw Duni, jeśli jest zdolny do tego, to go zabiję, pomyślał w skrajnej desperacji. Raskolnikow tak dalece znużony był wszystkim, co przeżył w ciągu tego czasu, w ciągu całego tego miesiąca, że teraz już o rozstrzyganiu jakichkolwiek problemów nie mógł myśleć inaczej, jak tylko w sposób radykalny. Było mu bardzo ciężko na duszy. Przystanął więc pośrodku ulicy i zaczął się zastanawiać, dokąd to go nogi przyniosły i dlaczego tu właśnie się znalazł. Znalazł się bowiem na Skim prospekcie w odległości 30, a może 40 kroków od placu Siennego, który właśnie przemierzył. Całe drugie piętro domu z lewej strony zajmowała traktiernia. Wszystkie jej okna otwarte były na oścież. W traktierni, sądząc z ilości postaci przesuwających się za oknami, panował tłok. Dochodziły stamtąd śpiewy, dźwięki klarnetu i skrzypiec oraz dudnienie tutumbasu.
Słychać też było kobiece piski. Już chciał zawrócić, sam wielce zdziwiony, dlaczego właściwie skręcił w Ski Prospekt, gdy nagle w ostatnim, narożnym oknie traktierni dojrzał Swidrygajłowa. Siedział tuż przy parapecie, popijał herbatę i miał fajkę w ustach. Zdziwiło go to tak strasznie, że aż zdjęło grozą. Swidrygajłow najwyraźniej obserwował go i, co od razu rzuciło się w oczy Raskolnikowowi, wyglądało, jakby chciał wstać i wyjść, zanim zostanie zauważony. Raskolnikow natychmiast udał, że go nie dostrzegł i zamyślony patrzył gdzieś w bok, ale nie przestał obserwować go kątem oka. Serce zabiło mu trwożniej. Tak jest. Swidrygajłow nie chciał, aby go dostrzeżono. Wyjął fajkę z ust i już miał zamiar usunąć się z widoku, gdy jednak podniósł się i odsunął krzesło, przypuszczalnie nagle musiało do niego dojść, że Raskolnikow dojrzał go i obserwuje. Rozegrała się między nimi scena, która przypominała tę, która miała miejsce podczas ich pierwszego spotkania w izdebce Raskolnikowa, gdy ten udawał, że śpi. Na twarzy Swidrygajłowa ukazał się szelmowski uśmiech, który stawał się coraz bardziej szeroki. Obydwaj wiedzieli, że się wzajemnie obserwują. Wreszcie Swidrygajłow głośno się roześmiał. Proszę, proszę, skoro już pan tak bardzo chce, niech pan tu wejdzie, tu jestem, zawołał, wychylając się przez okno. Raskolnikow wszedł na górę, do traktierni. Znalazł Swidrygajłowa w niewielkim, bocznym gabineciku o jednym oknie, który przylegał do głównej sali, gdzie przy 20 maleńkich stolikach i wtórze wrzasków podpitych śpiewaków pili herbatę kupcy i urzędnicy i różnego rodzaju typy. Gdzieś z dala dolatywał stuk bilardowych kul. Na stole przed Swidrygajłowem stała napoczęta butelka szampana i napełniony do połowy winem kubek. W pokoiku znajdował się jeszcze chłopczyk, kataryniarz z przenośnymi organkami oraz rumiana, chorza dziewoja w przykrótkiej, pasiastej spódnicy i tyrolskim kapelusiku ze wstążeczkami, mogąca mieć jakieś 18 lat, przypuszczalnie śpiewaczka, która nie zważając na chóralne zawodzenia dochodzące zza ściany, popisywała się jakąś lokajską balladą, którą śpiewała dość chrapliwym kontraltem przy akompaniamencie małego kataryniarza. No i wystarczy, przerwał jej Swidrygajłow, widząc wchodzącego Raskolnikowa. Dziewoja urwała w pół frazy i zastygła w pełnym szacunku oczekiwaniu. Swoje podwórkowe rymowanki również śpiewała jakoś dostojnie oraz z wyraźną atencją. Hej, Filipie, kubek! Zawołał Swidrygajłow. Mnie proszę nie nalewać, powiedział Raskolnikow. Jak pan sobie życzy, ale to nie dla pana. Wypij, Katiu, możesz iść. Dzisiaj już nie będzie potrzebne. Nie będziesz potrzebna. Nalał jej pełny kubek szampana i położył obok żółciutki bilecik. Katia piła wolno damskim sposobem, to znaczy drobnymi łyczkami aż do dna, nie odrywając ust od kubka. Wzięła pieniądz, pocałowała Swidrygajłowa w rękę, którą ten do niej łaskawie wyciągnął i wyszła z gabineciku, a za nią powlókł się chłopczyk, kataryniarz.
Oboje ściągnięto z ulicy, gdzie dawali swoje występy. Chociaż nie minął jeszcze tydzień od chwili, gdy Swidrygajłow przybył do Petersburga, a już wokół niego wytworzyły się jakieś patriarchalne układy. Traktierniany garson, Filip, również już był jego zaufanym i nadskakiwał mu jak tylko umiał. Pilnował, by drzwi do głównej sali zawsze były zamknięte. Swidrygajłow czuł się więc w gabineciku jak u siebie w domu i zapewne spędzał tutaj większość swojego czasu. Traktiernia była brudna i obskurna, nawet nie średniego rzędu. Właśnie szedłem do pana, rozpoczął Raskolnikow. I nie wiedzieć dlaczego, nagle skręciłem z placu Siennego na Prospekt Ski. Nigdy tędy nie chodzę. Zawsze skręcam z Siennego w prawo. Zresztą i do pana droga tędy nie wiedzie. A tu skręcam i natykam się na pana. Zadziwiające. Dlaczego nie powie pan wprost? To cud. Dlatego, że być może to tylko przypadek. Wszak to jakaś zmowa w tym narodzie, roześmiał się Swidrygajłow. Za nic nikt się nie przyzna, że przydarzył mu się cud, choćby nie wiem, jak był o tym wewnętrznie przekonany. Przecież sam pan powiedział, że być może mogło się to zdarzyć przypadkiem. Nawet nie jest pan w stanie wyobrazić sobie, Rodionie Romanowiczu, jakimi wszyscy są teraz tchórzami, jeśli chodzi o wyrażanie własnego zdania. Nie o panu mówię. Pan rzeczywiście posiada własne poglądy i nie obawia się ich ujawnić. Właśnie tym pan przyciągnął moją uwagę. Niczym więcej? Chyba to wystarczająco wiele. Swidrygajłow najwyraźniej miał nieco w czubie, ale tylko odrobinkę. Szampana wypił zaledwie pół kubka. Mnie się jednak wydaje, że przyszedł pan do mnie, zanim się upewnił, że zdolny jestem do wyrażania, jak pan to określa, własnych poglądów, zauważył Raskolnikow. Wtedy to co innego było. Każdy idzie swoją drogą. A co się tyczy cudu, muszę panu powiedzieć, że odnoszę wrażenie, jakby ostatnio przez parę dni chodził pan niczym we śnie. Przecież ja sam naznaczyłem panu spotkanie w tej traktierni i w tym, że pan się tu znalazł. Niczego nadprzyrodzonego nie było. Powiedziałem panu, dokąd ma przyjść, jak tutaj się idzie, jak wygląda ta traktiernia i podałem godziny, w jakich można mnie tutaj zastać. Nie pamięta pan? Nie, odrzekł zdziwiony Raskolnikow. Wierzę. Dwa razy to panu mówiłem. Adres bezwiednie utrwalił się w pańskiej pamięci. Również w sposób mechaniczny skręcił pan gdzie trzeba i znalazł się dokładnie w miejscu, w którym na pana czekałem. Zresztą, gdy to wtedy panu mówiłem, zauważyłem, że nie bardzo zdawał pan sobie z tego sprawę. Nazbyt się pan zdradza, Rodionie Romanowiczu. I jeszcze jedno. Jestem przekonany, że w Petersburgu nie jedna osoba chodząca ulicą rozmawia sama z sobą. To miasto półobłąkańców. Gdyby u nas nauki były właściwie postawione dla medyków, prawników, filozofów, dla każdego z tych uczonych o przypisanej mu specjalności, Petersburg mógłby stać się nieocenionym obiektem do badań. Rzadko gdzie aż tyle posępnych i dziwacznych rzeczy tak wyraziście oddziałuje na duszę człowieka, co w Petersburgu.
Można by się chociażby zastanowić nad wpływem klimatu, a przecież jest to centrum administracyjne całej Rosji i charakter jego znajduje przecież odbicie we wszystkim. Nie o tym chciałbym teraz jednak mówić, lecz o panu, któremu kilkakrotnie przypatrywałem się z ubocza. Wychodząc z domu, idzie pan z głową uniesioną do góry. Po 20 jednak krokach już ją pan opuszcza, a ręce zakłada do tyłu. Patrzy pan, ale najwyraźniej tego, co się dzieje, czy to przed panem, czy też po bokach, nie widzi. Potem zaczyna pan poruszać wargami, wreszcie coś do siebie mówić, a niekiedy, wyzwoliwszy z uścisku jedną rękę, zaczyna pan gestykulować, równocześnie coś jakby deklamując. Wreszcie zatrzymuje się pan pośrodku ulicy i długo nad czymś deliberuje. To bardzo niedobrze. Nie daj Bóg, że oprócz mnie jeszcze ktoś inny pana obserwuje, a to może się już źle dla pana skończyć. Mnie tam, oczywiście, nic do tego. Nie mnie pana leczyć, ale naturalnie, rozumie pan, o czym mówię. Uważa pan, że mnie śledzą? Zapytał Raskolnikow, wpatrując się w niego badawczo. Niczego takiego nie powiedziałem, odrzekł zdziwiony Swidrygajłow. W takim razie zostawmy moją osobę w spokoju, mruknął Raskolnikow, zachmurzywszy się. Zgoda, zostawmy pana w spokoju. Niech mi pan lepiej powie, skoro przychodzi pan tu pić i zależało panu na moim przybyciu tutaj, bo przecież inaczej nie powtarzałbyś aż dwukrotnie tego adresu, dlaczego, gdy z ulicy zobaczyłem pana w oknie, zachowywał się pan tak, jakby chciał być niedostrzeżony, a nawet zamierzał wyjść, bo właśnie to szczególnie rzuciło mi się w oczy. A dlaczego pan, gdy stałem na progu pańskiej izdebki, leżał na swojej sofie z zamkniętymi oczyma, udając, że śpi? Przecież pan nie spał. Również wtedy zwróciłem na to uwagę. Mogłem mieć jakieś powody, zresztą pan wie jakie. I ja zapewne miałem jakieś swoje powody, ale nie zdradzę ich panu. Raskolnikow, oparłszy łokieć prawej ręki o blat stołu i ulokawszy na dłoni podbródek, uporczywie zaczął się wpatrywać w Swidrygajłowa. Z minutę przyglądał się jego twarzy, której wygląd od dawna, od pierwszego z nim spotkania irytował go. Było w niej coś dziwnego, przypominała bowiem bardziej maskę niż twarz. Blada, z rumieńcami na policzkach, niemal karmazynowymi wargami, z jasną, płową brodą i równie złocisto-płową, dość jeszcze gęstą czupryną. Miał niebieskie, ale jakoś nazbyt szafirowe oczy, spojrzenie melancholijne i nieruchawe. Coś straszliwie odstręczającego było w tej niebrzydkiej i jak na jego wiek, młodo jeszcze wyglądającej twarzy. Ubrany był w elegancki, jak przystało na porę letnią, lekki i przewiewny garnitur, przy czym szczególną wytworność dało się zauważyć w doborze dodatków, zwłaszcza koszula wyróżniała się pod tym względem. Na jednym z jego palców widniał ogromny pierścień z drogim kamieniem. A więc będę musiał jeszcze z panem otwarcie porozmawiać. Opanowując zdenerwowanie, odezwał się Raskolnikow, jakby nagle podjął decyzję o przeprowadzeniu szczerej rozmowy.
Chociażby dlatego, że uważam pana za najbardziej niebezpiecznego człowieka w przypadku, gdyby chciał pan podjąć jakieś kroki przeciwko mnie i dość już mam odciągania tej chwili. Zaraz się pan przekona, że wcale nie zależy mi tak bardzo na własnym życiu, jak przypuszczalnie pan sądzi. Musi pan więc wiedzieć, że przyszedłem tutaj, by panu jak najdobitniej oświadczyć, że jeśli pan nadal trwa przy swoich dawnych zamiarach dotyczących mojej siostry i jeśli się panu zdaje, że w ich urzeczywistnieniu uda się mu w jakikolwiek sposób wykorzystać to, czego dowiedział się ostatnimi czasy, to wiedz pan, że pana zabiję, zanim uda się panu wsadzić mnie do więzienia. Rozumie pan, że nie rzucam słów na wiatr, dotrzymuję tego, co mówię. Po drugie, jeśli chciałby mnie pan o czymś powiadomić, ciągle bowiem odnoszę wrażenie, jakby chciał mi pan coś zakomunikować, to mów pan prędzej, bo czas ucieka i wkrótce może być już za późno. A dokąd to panu tak spieszno? Zapytał Swidrygajłow, przypatrując mu się ciekawie. Każdy może mieć jakieś swoje sprawy, odparł ponuro ze zniecierpliwieniem Raskolnikow. Dopiero co apelował pan o otwartość, a już sam, słysząc pierwsze pytanie, uchyla się od odpowiedzi, uśmiechnął się Swidrygajłow. Cały czas wydaje się panu, że mam jakiś cel, pragnąc z panem porozmawiać i dlatego patrzy pan na mnie podejrzliwie. No cóż, w pańskiej sytuacji jest to absolutnie zrozumiałe. Chociaż bardzo chciałbym zaprzyjaźnić się z panem, to nie podejmę trudu, by pana wyprowadzić z błędu. Jak mi Bóg miły, gra nie warta jest świeczki, gdyż o niczym znowu takim szczególnym nie miałem zamiaru z panem rozmawiać. Skąd więc takie nieodparte pragnienie zawarcia ze mną znajomości? Dlaczego chciał się pan ze mną widzieć? Po prostu z czystej ciekawości. Stanowi pan bowiem zajmujący przedmiot obserwacji. Zafascynowała mnie fantastyczność sytuacji, w jakiej się pan znalazł. Ot co? Oprócz tego jest pan bratem osoby, którą w swoim czasie bardzo się interesowałem, a ponadto wynikało to z faktu, że osoba ta dużo i często opowiadała mi o panu. Stąd wywnioskowałem, że znajdowała się pod pańskim przemożnym wpływem. Czyż tego panu jeszcze mało? <laughs> Zresztą muszę przyznać, że pańskie pytanie jest nazbyt ogólnie sformułowane i trudno mi tu udzielić jednoznacznej odpowiedzi. Przecież i teraz zjawił się pan tutaj nie tylko po to, by porozmawiać o tamtej sprawie, ale przyszedł pan chyba jeszcze z jakąś rewelacją. Czyż nie mam racji? No niech pan powie, nalegał Swidrygajłow z szelmowskim uśmiechem. Chcę, by po tym, co teraz powiedziałem, wiedział pan, że jadąc tutaj jeszcze w pociągu liczyłem na to, że ja również usłyszę od pana coś ciekawego, pokrzepiającego i będę mógł się uważać za pańskiego dłużnika. Widzi pan, jakimi bogaczami obaj jesteśmy?
Z jakiej niby racji miałbym pana pocieszać? Jakby to panu powiedzieć? A czy ja sam wiem? Widzi pan, w jakiej knajpie przesiaduję całymi dniami i dobrze mi z tym? Właściwie może nawet niezbyt dobrze, ale przecież gdzieś muszę spędzać czas. Podobnie jak ta nieszczęsna Katia. Widział pan? Gdyby ze mnie był chociaż jakiś wytrawny smakosz, amator kulinarnych specjałów. A niech pan popatrzy, byle czym się mogę zadowolić. I wskazał palcem na stojący w kącie maleńki stoliczek, gdzie na blaszanym półmisku widniały pozostałości po mizernym befsztyku i kilka kartofli. Ale w samą porę. Czy pan jadł obiad? Ja przełknąłem parę kęsków i więcej nie mogę. Wina i wódki na przykład w ogóle nie piję. Poza szampanem niczego innego do ust nie biorę, a szampana przez cały wieczór jeden kubek tylko wychylam, ale i od tego mnie już głowa boli. Teraz kazałem podać sobie dodatkowo dla kurażu, bo jeszcze gdzieś się wybieram. Widzi mnie pan więc w szczególnym stanie ducha. Ponieważ przyszło mi do głowy, że pan może zburzyć moje plany, postanowiłem, niczym jakiś sztubak, ukryć się przed pana wzrokiem. Ale jak się wydaje, wyjął zegarek i spojrzał, która jest godzina, mogę spędzić z panem jeszcze jakąś godzinkę. Jest dopiero 4:30. Niech mi pan wierzy. Męczy mnie to, że jestem nikim. Żeby tak być jakim dziedzicem. No, choćby nobliwym ojcem. Albo powiedzmy ułanem, fotografem, dziennikarzem. A tu nic, żadnej specjalności. Niekiedy aż handra mnie tłucze. Naprawdę, myślałem, że pan choć trochę jakimś nowym słowem mnie pocieszy. Niech pan więc powie, kim jest i po co tu przyjechał. Kim jestem? Przecież pan wie. Szlachcicem. 2 lata przysłużyłem w kawalerii. Potem tutaj, po Petersburgu się obijałem. Następnie ożeniłem się z Marfą Pietrowną i zamieszkałem na wsi. Oto cała moja biografia. Pan, zdaje się, jest graczem? Jaki tam ze mnie gracz? Szulerem jestem, a nie graczem. Był pan oszustem? Tak. I bywało, że nie puszczano panu tego płazem? Zdarzało się i tak, ale nie obeszło się bez kary. A co? Może i na pojedynki pana wyzywano. To przecież takie podniecające. Nie zaprzeczę, przy czym zauważę, że mistrzem w filozofowaniu nie jestem. Przyznam się panu, że tym razem głównie ze względu na płeć odmienną przyjechałem. Jak tylko pochował pan Marfę Pietrownę? Nie inaczej, powiedział Swidrygajłow, uśmiechając się z rozbrajającą szczerością. Dziwi to pana? Pan, zdaje się, znajduje w tym moim sposobie wyrażania się o kobietach coś nieprzyzwoitego. Chciałby pan wiedzieć, jak odnoszę się do pańskiego wyuzdania? Wyuzdania? Skąd panu przyszło do głowy to wyuzdanie? A zresztą, niechaj będzie, powiem panu coś, zanim przejdę do tego, co sądzę o kobietach i w ogóle. Chyba pan się już zorientował, że z natury jestem gadatliwy. W imię czego miałbym żyć we wstrzemięźliwości? Skoro już jestem amatorem damskich wdzięków, to dlaczego mam się wyrzekać kobiet? W każdym razie mam zajęcie. Rzeczywiście, jedynie rozwiązłość już tutaj panu pozostała.
A jeśli chce się pławić w rozpuście, daj pan już wreszcie temu pokój. W każdym razie stawia pan sprawę jasno, a ja to lubię. W rozpuście przynajmniej jest jakaś stabilność, której gwarantem jest sama natura stale podsycająca pożądliwość, wiecznie żarząca się we krwi niczym rozpalony węgielek i która to pożądliwość długo jeszcze będzie płonąć, być może całymi latami, zanim zagaśnie. I chyba zgodzi się pan ze mną, że można z fascynacją oddawać się temu zajęciu. Z czego się pan tak cieszy? Przecież to choroba i to bardzo niebezpieczna. A więc do tego pan zmierza? Zgadzam się. Jest to choroba, jak zresztą wszystko, co wykracza poza normę. A tu przecież ustawicznie się poza nią wychodzi. Ale po pierwsze, jedni to czynią tak, a drudzy owak. No i powtórę, we wszystkim, ma się rozumieć, trzeba zachowywać jednak umiar. Wyrachowanie, chociaż to podłe, bo czyż można bez tego? Nie byłoby hamulców, to nic, tylko się zastrzelić. Zgadzam się z panem, człowiek przyzwoity ma obowiązek powściągać żądzę, ale przecież jednakowoż, a pan kropnąłby sobie w łeb? No, proszę, żachnął się z odrazą Swidrygajłow. Niech pan wyświadczy mi tę przysługę. I nie wspomina nawet w mojej obecności o czymś takim, dodał pospiesznie, bez owej szczególnej fanfaronady, która zachowała każde wypowiedzenie dotąd przez niego słowo. Nawet zmienił się jakby na twarzy. Przyznam się tu panu do niewybaczalnej słabości, ale nic na to nie poradzę. Boję się śmierci i nie lubię, gdy się o niej mówi. Zauważył pan chyba, że jest we mnie coś z mistyka. O tak, duch Marfy Pietrowny. Wciąż pana nawiedza? Zabraniam panu tak mówić. W Petersburgu jeszcze się nie pojawił, a zresztą do czarta z nim, krzyknął wyraźnie zirytowany. Porozmawiajmy lepiej o tamtym... Chociaż... Mam mało czasu, nie mogę więc zbyt długo tu z panem siedzieć, a szkoda, bo tyle miałbym jeszcze panu do powiedzenia. Czyżby kobieta? Tak, kobieta. Nieoczekiwanie. Traf chciał. Ale ja nie o tym. Więc obrzydliwość takiej sytuacji już na pana nie zadziała. Nie ma pan siły, by się powstrzymać. A pan na siłacza pretendujesz? <laughs> Zadziwił mnie pan teraz, Rodionie Romanowiczu, chociaż przewidywałem, że tak będzie. Pan mi tu będzie wykłady o wyuzdaniu i estetyce urządzał. Istny Schiller z pana, po prostu idealista. Rzecz jasna, tak właśnie powinno być i należałoby się dziwić, gdyby było inaczej. Jednakże dziw bierze, gdy się z czymś takim człowiek spotka w rzeczywistości. Szkoda, że mam tak mało czasu, bo widzę, że jesteś pan arcyciekawym okazem. A nawiązując, Schillera pan lubi? Bo ja namiętnie. Jakiż z pana jednak fanfaron, z niejakim obrzydzeniem powiedział Raskolnikow. Przysięgam na Boga, że nie! Odrzekł Swidrygajłow, śmiejąc się do rozpuku. A zresztą nie będę się spierać, niech panu będzie, żem fanfaron. Bo niby dlaczego nie blagować, skoro nikomu z tego powodu krzywda się nie dzieje. 7 lat mieszkałem na wsi u Marfy Pietrowny. To też teraz, gdy natknąłem się na mądrego człowieka, znaczy na pana, na mądrego i w najwyższym stopniu interesującego, po prostu rad byłbym sobie z tym pogawędzić.
Mimo że wypiłem te pół kubka szampańskiego, które od razu mi do głowy uderzyło. Ale najważniejsze, istnieje pewna okoliczność, która sprawia, że jestem bardzo podekscytowany, ale ją tutaj przemilczę. A pan dokąd? Zapytał nagle zalękniony. Raskolnikow zaczął zbierać się do wyjścia. Zrobiło mu się i ciężko, i duszno, i jakoś głupio, że tutaj przyszedł. Co do Swidrygajłowa upewnił się, że bardziej nikczemnego i próżnego łotra nie ma na świecie. Ech, niech pan nie wychodzi, proszę jeszcze chwilę ze mną posiedzieć, starał się go zatrzymać Swidrygajłow. Kazałby pan sobie choćby herbatę przynieść. Proszę zostać, a obiecuję, że więcej głupstw pleść już nie będę. Znaczy nie będę mówić o sobie. Mam jednak dla pana pewną opowiastkę. Chce pan, to opowiem panu, jak mnie uratowała, by posłużyć się pańskim słownictwem, pewna kobieta. Będzie to niejako odpowiedź na pańskie pierwsze pytanie, albowiem ową kobietą była pana siostra. Mogę powiedzieć, czas zabijemy. Niech pan mówi. Mam jednak nadzieję, że... O, niech będzie pan spokojny. Nawet w takim plugawym i próżnym człowieku jak ja, Eudoksja Romanowna może wzbudzać wyłącznie najgłębszy szacunek.